Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jakie są różnice, jeżeli gleba jest ściółkowana, a jeżeli gleba nie jest ściółkowana. Popatrzcie sobie tutaj. Mamy tutaj odkrytą, no prawdopodobnie jechał jakiś samochód transportowy, zamielił czy coś i gleba była odkryta od kilku miesięcy. Zobaczcie, jak ona popękała. Słyszycie, jaka jest twarda? Jak jakiś, jakiś beton czy coś. I jeżeli gleba tak popęka, no to nie trzyma w sobie wilgoci. Jeżeli nie trzyma wilgoci, no to nie ma tego, co jest w ostatnich latach tak cenne u nas w Polsce i nie tylko, czyli woda. I zobaczcie, żeby się wbić w to, to naprawdę dużo siły potrzeba. Ściągnęliśmy warstwę centymetra i dopiero jest wilgoć. A e, jeżeli poświeci tak kilka tygodni, jak dzisiaj, chociaż tutaj pada co chwilę, to i tak widzicie, jaka jest różnica. Jeżeli poświeci kilka tygodni bez deszczu, bez niczego, to dopiero zobaczymy, jak ta ziemia <laughs> głęboko wyschnie i jak nie będzie trzymała wilgoci, która jest tak nam cenna. A teraz zobaczmy, jak ma się to w zrębce. A tutaj mamy przestrzeń zrębkowaną od kilku lat. Także jest tutaj tych kawałków drewna naprawdę dużo. I odgrzebmy sobie kawałek i zobaczmy, jak tu jest z wilgocią. Po odgrzebaniu widzicie, ciemna ziemia. Już jest, już jest, o, już jest mokra. No, poza tym, że są tu robaczki, różne inne rzeczy, to rozkładające się kawałki drewna powodują to, że tworzy się nam no, warstwa próchniczna, która raz, że jest odżyw-, odżywia nasze rośliny, a dwa, że akumuluje wodę. I zobaczcie, pod taką warstwą bardzo długo będzie się utrzymywać woda, tak jak w jakiejś, powiedzmy jak w lesie jest też gruba warstwa ściółki i trzyma się ta woda, przez to tak wszystko nie schnie. Dlatego zachęcam Was, żebyście sobie yy, ściółkowali swoje uprawy, no bo jeżeli zmagazynujecie jak najwięcej tej wody, no to będzie dobrze dla Waszych upraw i w takie słoneczne dni jak ten, czy jeżeli tak jak nie ma przez kilka miesięcy <laughs> ani kropli deszczu, to się ostatnimi latami coraz częściej zdarza, to będziecie mogli zachować więcej tej wody, a niekoniecznie musicie podlewać. To oszczędzi Wam kosztów. Zapraszam Was do polubienia, skomentujcie, może macie jakieś inne sposoby na ściółkowanie albo trzymanie wody w glebie. Zapraszam Was na grupy facebookowe, link w opisie. Macie czy to do grupy poświęconej hydroponice, czy ogólnie samowystarczalności. Zapraszam Was na kolejne materiały. No i cześć!